Dzień dobry, witamy w kolejny dzień ćwiczeń. Dzisiaj przygotowałam ćwiczenia z gumami. Kto może, przygotowuje sobie gumy. Oczywiście, jeżeli ktoś nie dysponuje, mogą to być paski, krawaty mężowskie, tak? My akurat mamy gumy. Pokazuję. Słuchajcie, na razie odkładamy. Każde ćwiczenie rozpoczynamy od rozgrzewki. No, to już była rozgrzewka, więc musimy tą rozgrzewkę zrobić. I oczywiście rozgrzewkę rozpoczynamy od głowy, do przodu, do tyłu. Jak Państwo nas oglądacie, to już wiecie, trzy serie po piętnaście, głowa do przodu, do tyłu. Robicie. Pokazuję następne ćwiczenie. Bok. Do lewego boku, do prawego, do lewego, do prawego. Tu sobie rozciągamy bok szyi. Do lewego, do prawego. Państwo liczą trzy po piętnaście. My robimy krążenia głową. Tu robimy trochę mniej, żeby się w głowie nie zakręciło. dziesięć krążeń w jedną. Zrobimy dziesięć krążeń w drugą stronę. Po trzy serie. Rozgrzewamy nasze ręce. Robimy szybciutkie kółeczka, szybciutkie. Liczymy sobie do piętnastu. Puszczamy. Potem znowu liczymy do piętnastu. Puszczamy. Możemy w drugą stronę teraz odkręcać. Do piętnastu. Puszczamy. Następne ćwiczenie zrobimy szybko biceps. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Państwo robią do piętnastu. Puszczamy. Przerwa. I powtarzamy to ćwiczenie jeszcze dwa razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Robicie Państwo przerwę. I jeszcze raz. Na tym kończymy rozgrzewkę. Przechodzimy do ćwiczeń z gumą. Dziewczyny mają gumy. Gumy sobie zawijamy na rękę, żeby nam było wygodnie. Nic, żeby nam nie przeszkadzało. Oczywiście, słuchajcie, wiadomo, im sobie mniej miejsca zostawiacie, tym opór jest większy. Jeżeli macie więcej miejsca, opór jest mniejszy, tak? Więc każdy sobie robi według swoich możliwości. Prawa ręka na kole, prawa ręka na kole, trzymamy koła, zabezpieczamy oczywiście wózek, żeby nam nie pojechał. Zabezpieczamy wózek.
Prawa na kole. Ruch duży, powolny powrót. Duży ruch, powolny powrót. Trzy, cztery. Państwo robią nadal. Pokazuję ćwiczenie na drugą stronę. Lewa ręka trzyma koło wózka. Prawa robi duży ruch, powolny powrót. Duży ruch, powolny powrót. Ja będę mówiła, Państwo ćwiczą. Oczywiście ci, którzy nie mogą zrobić dużego ruchu, robią ruch mały. Może być na zgiętym łokciu. Każdy sobie dopasowuje dla siebie alternatywną wersję ćwiczenia. Ok. Trzy serie po piętnaście zrobione na każdą stronę. Następne ćwiczenie. Wyciągamy ręce przed siebie, staramy się, aby były one pod kątem prostym. I teraz jak najbardziej rozciągamy gumę. Wracamy pomalutku. Raz. Rozciągamy. Pomalutku wracamy. Dwa. Trzy. Cztery. Państwo do piętnastu. My robimy przerwę, żeby moje modelki wytrzymały. Druga seria powtórzeń. Raz. Państwo robią, ja będę mówiła. Oczywiście ruch mniejszy, tak, alternatywnie dla tych, którzy nie mogą. Ci, którzy mogą, robią duży zakres ruchu. Świetnie. I wracają. Ważne jest, żeby ten powrót był powolny. Powolny powrót. Wtedy czujemy mięśnie rąk. Dobrze. Państwo sobie liczą. trzy po piętnaście. Kolejne ćwiczenie będzie bardziej relaksujące, bo już się troszeczkę zmęczyliśmy. Ręce do góry. Nie napinamy za mocno. I wolniutko w bok. Wracamy. Drugi bok. Wracamy. Liczymy sobie w ten sposób do piętnastu. Robimy przerwę. Znowu piętnaście.
Robimy przerwę. I ostatnie po piętnaście. Robimy przerwę. Liczę, że Państwo dobili do tych piętnastu, może dziesięciu, może dwunastu, ile możecie. E, ramiona kładziemy na kolanach, kładziemy rączki na kolanach i ciągniemy teraz dołem w bok. O, dobrze. Dwa. Tak, pokażę w tej pozycji. O, trzy. I tak samo trzy serie po piętnaście. Państwo robią, ja pokażę następne ćwiczenie. Następne ćwiczenie już będzie rozciągające. Dopływamy do brzegu, kończymy nasze ćwiczenia. Kładziemy klatkę piersiową na kolanach, cały czas mamy te gumy. I teraz z tymi gumami wyciągamy do przodu i teraz próbujemy trochę w lewo, w prawo, pobujać się trochę z tymi gumami. W lewo, w prawo. Dziewczyny, dziękujemy. Państwo sobie robią ile mogą. Rozciągamy w ten sposób grzbiet. Ostatnie ćwiczenie rozciągające i jak najbardziej te gumy do przodu. Wracamy. Kładziemy klatkę piersiową na kolana i jak najbardziej do przodu. Wracamy. Robimy trzy serie po piętnaście. Dziewczyny, dziękuję.
Dziękujemy.
Państwo robią. Ja przechodzę do rozciągania. Na koniec warto zrobić zawsze rozciąganie, żeby się zakwasy nie porobiły. Jak się rozciągamy, to już wiemy. Przekładamy rękę, przyciągamy drugą ręką, liczymy, odpuszczamy. Na drugą stronę robimy to samo. Liczymy, odpuszczamy. Liczę, że zrobiliśmy już trzy serie po piętnaście. Strzepujemy rączki porządnie po piętnaście sekund. Brawo! Koniec.